Sportowym wydarzeniem dnia w naszym kraju był towarzyski piłkarski mecz reprezentacji Polski i Finlandii. Był on dla obydwu drużyn generalnym sprawdzianem przed spotkaniami w ramach eliminacji do Mistrzostw Europy. W naszym zespole zabrakło piłkarzy grających w zagranicznych klubach i zawodników warszawskiej Legii, która rozgrywała dziś zaległe spotkanie pucharowe z krakowską Wisłą. Nasza drużyna zademonstrowała u progu sezonu obiecującą formę, wygrywając 3-1. Bramki zdobyli Urban, Leśniak i Furtok. Honorowego gola dla Finlandii strzelił Ikalainen. Już niebawem, bo 12 kwietnia w Gdańsku nasza drużyna zmierzy się w eliminacjach do Mistrzostw Europy z Cyprem.
Ukkonen. Wandzik. Furtok. Koniarek. Dwójka GKS-u Katowice w ataku na bramkę Laukkanena. Furtok, pole karne i gol! Tak, proszę Państwa, wygląda klasyczna kontra. Dokładne podanie bramkarza Wandzika, który słynie z tego, że natychmiast wznawia grę do Furtoka. Furtok do Koniarka, Koniarek z powrotem do Furtoka i ten, będąc w sytuacji sam na sam z bramkarzem fińskim, nie marnuje sytuacji. Polska prowadzi 3-1. Bardzo ładny techniczny strzał. Furtok zaczekał, aż Laukkanen położył się już na ziemi i przerzucił piłkę nad nim. 3-1 to nam wyraźnie poprawia humory, bowiem gra była taka już z przewagą optyczną po stronie Finów.